Odkrył to Ignacy Loyola, czyli założyciel jezuitów. Jestem bardzo ciekawy, czy ty też to odkryłeś. Wiesz, to był jeden z największych mistyków Kościoła katolickiego. Widział Trójcę Świętą wielokrotnie. Widział człowieczeństwo Jezusa Chrystusa. Mówi, że zrozumiał, w jaki sposób Bóg mieszka w stworzeniu, w jaki sposób jest jakoś połączony ze stworzeniem. Ale mówił, że tak naprawdę naszej wiary nie ma bez dobrych czynów. To znaczy, kiedy się nawrócił, to nie, nie chodziło tam o to, że on potem całe godziny spędzał na pobożnej modlitwie, na uwielbieniu, na medytacji. Ale nie tylko się modląc, zaczął działać dla chwały Pana Boga. Zaczął drugiemu człowiekowi służyć, szczególnie temu potrzebującemu. Więc pytanie by było, w jaki sposób ty możesz przełożyć swoją wiarę na czyn? Bo miłość my rozpoznajemy bardziej po czynach niż po słowach. Ignacy Loyola, Podstawy duchowości.